Cześć, witajcie, z tej strony Mrówki w Trawie. W dzisiejszym odcinku będzie rzecz, na którą bardzo długo czekałem, a mianowicie Lasius flavus. Tak, dobrze słyszycie. Tutaj co widzicie, to kolonia posiadająca 138 robotnic. Więc także zapraszam do oglądania, bo dzisiejszy odcinek będzie dość ciekawy. Tak, dobrze słyszeliście. Znajduje się tutaj ponad 100 robotnic. Widać tutaj, jak dałem im mącznika z mojej hodowli, a także dużo larw. Postaram się Wam bardziej pokazać te larwy. W miarę widać, że pod robotnicami znajdują się larwy i jaja i poczwarki. Otóż tak, jest to już dużo poczwarek, co mnie bardzo cieszy. Kolonia, no na razie nie była hibernowana, ale zamierzam dopiero może za pół roku. A więc tak, jeszcze planuję co do tej kolonii, właśnie co teraz w tej chwili możecie zauważyć na odcinku, to, uwaga, uwaga, zamiast być w takiej probówce, to przeniosę ją do takiego właśnie tutaj formikarium. Tutaj może zauważyć główne gniazdo, tutaj będzie gniazdo. Widać, jak robotnice tutaj wchodzą, wracają. Tu jest arena, bardzo mała, ale dla Lasius flavus na razie będzie odpowiednia. Później postaram się podłączyć tutaj kolejną arenę lub wymienić tą małą i zrobić taką jedną dużą, większą. Kolonia się czuje świetnie, co mnie bardzo cieszy. Dałem już tam te dwie robotnice, ale to nie było nic ciekawego, bo nawet co było ciekawe, wystarczyło, że dałem te dwie robotnice, one od razu do nich dołączyły, co mnie zdziwiło, bo myślałem, że trzeba było najpierw zahibernować, nie? Wsadziłem je po prostu i one automatycznie zaczęły się zachowywać jak członkowie gniazda, co mnie dość zdziwiło, bo jeszcze się z taką rzeczą nie spotkałem. Ale wracając do tematu. To gniazdo ma jakieś, no w porównaniu z moją ręką, no jest dość małe, ale dla takiej kolonii będzie idealne. Potem się rozrośnie. Może jeszcze jakieś powiększę coś. Lub zostawię tą probówkę. Powinno być bardzo dobrze tutaj. Ale co u Lasius niger? No nic się w zasadzie nie zmieniło. No poza tym, że są poczwarki i to bardzo, ale to bardzo dużo, co mnie bardzo cieszy. No znaczy nie aż tak dużo, jak można się spodziewać, ale no jak na taką małą kolonię będzie bardzo, ale to bardzo odpowiednie.
Tutaj można zauważyć, tutaj widać kokon i ten kokon to jest poczwarka. Królowa jest naprawdę piękna. Widać tam jaja, poczwarki, larwy, robotnice także i pokarm. Napiszcie w komentarzach, jeśli widzicie larwy mącznika. A co u Messor pewnie chcecie wiedzieć? No królowa ma się chyba dobrze. Zmieniłem probówkę. Posiada tam chyba 3 jajka. Tylko że ona je w tej chwili właśnie trzyma w żuwaczkach. Wcale ich nie zjada. Po prostu je przenosi ciągle z miejsca na miejsce dla bezpieczeństwa. Dlaczego zmieniłem probówkę? Z takich powodów otóż, że się pojawiły roztocza, które zjadały jaja. Więc zapobiegłem temu, zabierając królową i sprawdzając, czy nie ma żadnych roztoczy. Sprawdziłem, nie było żadnych roztoczy, więc wsadziłem do probówki. Dla pewności dałem tam trochę soku z cytryny, ale naprawdę delikatnie ścianki posmarowałem i mam nadzieję, że to sprawi, że chyba na razie nie będzie. Chociaż kto wie. Nie wiem, dlaczego w ogóle tam się pojawiły, ale prawdopodobnie przez to, że niektóre nasiona zaczęły gnić. No i przez to zaczęły się pojawiać. O, można właśnie w tej chwili zauważyć, jak królowa ma swoje jajka. Pewnie chcecie wiedzieć, co jest z lasem w słoiku. Sytuacja wygląda tak, że macie tutaj dowód, że roślinka po pierwsze dobrze się czuje. Widzicie, nawet kolejne liście zaczęła wypuszczać. Nasze owady są... Na przykład tam widzę jednego. Na liściu siedzi. Także inne roślinki się dobrze trzymają. Zaczęły rosnąć. Mech także, niczego sobie, bardziej zzieleniał. Czyli tak naprawdę cały słoik tętni życiem. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam spodobał. Jeśli chcecie więcej, no wejdźcie na mój kanał i obejrzcie, bo naprawdę ciekawe rzeczy o mrówkach można zobaczyć. Więc widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia!